Niezmiernie serdecznie Państwa witam na briefingu zorganizowanym w Teatrze Impresaryjnym, a jest on związany z realizacją przez nas projektu, który nazywa się Teatr pod Kujawskie Strzechy. Polega on na prezentacji w pięciu podwłocławskich gminach spektaklu pod tytułem Antygona. Jest ze mną reżyser spektaklu Jan Polak. Są ze mną aktorzy, aktorki Ania Sokołowska-Alabrudzińska, Artur Kujawa i Kasia Anzorge, którzy zagrają w tym spektaklu. O samej fabule, o spektaklu, o tym, dlaczego Antygona, opowie Państwu Jan Polak, a ja tytułem wstępu powiem, że jest pani Marta Prylińska jeszcze, która kieruje Wydziałem Edukacji Spraw Społecznych Starostwa Powiatowego. Dlaczego w takim gronie jesteśmy? Otóż projekt Teatr Podkujawskie Strzechy uzyskał dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, z Funduszu Rozwoju Kultury. Dostaliśmy kwotę 37 tysięcy złotych. Starostwo Powiatowe wsparło nas również finansowo w tym projekcie i dzięki temu możemy go zrealizować. Spektakle będą grane począwszy od 30 września. 30 września w Teatrze Impresaryjnym premiera, natomiast potem podamy Państwu pełen harmonogram kolejnych spektakli, które będą realizowane w pięciu gminach. Będą to spektakle w Chodczu, w Izbicy Kujawskiej, w Lubieniu Kujawskim, w Kowalu i w Brześciu Kujawskim. Proszę Państwa, tytułem dużego, bardzo skrótowo powiem, że przez ostatnie 2 lata udało nam się pozyskać ponad 250 tysięcy złotych. To jest trzeci grant ministerstwa. Dostaliśmy pieniądze na zakup sprzętu do organizacji koncertów, tak zwane stage box kupiliśmy. Kupiliśmy mikrofony do instrumentów, kupiliśmy 2 ekrany kinowe. W tym roku dostaliśmy od ministerstwa pieniądze na zakup projektora cyfrowego i na kolejny ekran. I projekt tak zwany miękki, czyli Teatr Podkujawskie Strzechy, z czego się ogromnie cieszę, bo dzięki temu możemy zaprezentować w gminach ościennych spektakl, możemy zachęcić tych widzów, którzy z różnych względów nie mogą przyjechać do Włocławka, do teatru, żeby z naszej oferty skorzystali. A teraz, proszę Państwa, oddaję głos reżyserowi Jan Polak.
Pani dyrektor, przedstawiając aktorów, wymieniła tylko trzy nazwiska i ta Antygona rzeczywiście odbędzie się w gronie trzech osób, trzech bohaterów. Wydali mi się oni najbardziej interesujący i najbardziej uczestniczący w takim konflikcie, który dotyczy naszej współczesności. Antygona i Kreon to oczywiste, bo to dwójka tych podstawowych antagonistów w Antygonie, ale jako trzecią osobę wybrałem Ismenę. Ismenę, siostrę Antygony, Ismenę, która prezentuje też taką niezmiernie ciekawą i myślę dość szeroko w tej chwili spotykaną postawę.
Antygona i Kreon, wiadomo, funkcjonują w dwóch jakby obszarach aksjologicznych, posługują się retoryką, posługują się argumentami wynikającymi z tego, że właśnie w takich różnych obszarach funkcjonują. Natomiast Ismena jest osobą, która zachowuje dystans do tego wszystkiego. Najpierw nie zgadza się, krótko mówiąc ze strachu, żeby uczestniczyć w tym dziele, które jej proponuje Antygona. Przypomnę, że cały konflikt rozpoczyna się od tego, że Kreon wydaje zakaz pochowania jednego z braci Antygony, mianowicie Polinejkesa. Polinejkes był tym, który przyprowadził obce wojska pod Teby i usiłował w ten sposób odzyskać władzę, ponieważ bracia Polinejkes i Eteokles ustalili między sobą, że po śmierci Edypa, który wcześniej rządził Tebami, oni jako jego synowie będą rządzili wspólnie, każdy po pół roku. Eteokles nie wywiązał się z tej obietnicy, w związku z tym no, Polinejkes zdecydował się na taki bardzo drastyczny krok. Obaj bracia zginęli w takim bratobójczym pojedynku, który odbył się bardzo widowiskowo pod murami Tebów. I w związku z tym Kreon wydał zakaz chowania Polinejkesa jako tego agresora, natomiast pochował Eteoklesa. Antygona uznała, że to, iż rzucił na pastwę ptaków, na pastwę dzikich zwierząt ciało Polinejkesa, jest sprzeczne z takim naturalnym i boskim prawem, które obowiązywało w Tebach. W związku z tym brata pochowała, namawiała Ismenę do tego, żeby ona też uczestniczyła z nią w tym pochówku. Ismena najpierw odmówiła, czyli strach jakby przeważył nad tą siostrzaną miłością. Potem wycofała się z tego kroku, usiłowała wmówić Kreonowi, że ona również uczestniczyła w tym pochówku. Broniła również Antygony, używając bardzo istotnych argumentów. To w skrócie fabuła Antygony. Myśmy zrezygnowali z całej tej części, która jest bardzo istotna dla tragedii greckiej, czyli z takiego wyraźnego nawiązywania do mitów, a jednocześnie do tego, że właściwie wszystko, co się dzieje, jest z góry ukartowane, z góry wymyślone przez bogów. Człowiek według ich scenariusza na ziemi żyje. Myśmy ograniczyli to przedstawienie do pokazania konfliktów między tymi trzema postaciami, ponieważ konflikt niestety, poczynając od tych takich drobnych, rodzinnych, do międzypaństwowych konfliktów, no chociażby to, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie, to jest właśnie wynik takiego, powiedzmy, niedogadania się dwóch państw, czy też reakcji państwa na agresję innego.
Te wszystkie konflikty są niestety znakiem naszego czasu i chcemy o nich porozmawiać, chcemy pokazać, w jaki sposób do tych konfliktów dochodzi. Dochodzi najczęściej dlatego, że człowiek żyje w takim egocentrycznym przekonaniu, że on ma rację. Bardzo często jest to taki syndrom, który dotyka władców. Władcom się wydaje, że oni mają monopol na wiedzę, monopol na rację. Tak było z Kreonem, bo bardzo często Antygona jest odczytywana jako konflikt prawa naturalnego, prawa boskiego i prawa państwowego. To nieprawda. Prawo państwowe w Tebach nie mówiło o tym, co w swoim nakazie przekazał Kreon. Kreon podjął taką decyzję, ponieważ, no myślę, chciał pokazać, że jest władcą, któremu wszystko wolno, władcą, który może stanowić prawo. Zatem ten konflikt Antygony nie jest konfliktem tych dwóch racji, a jest konfliktem bardzo indywidualnym, konfliktem takim bardzo osobowym. No, chcemy pokazać, w jaki sposób się to odbywa. Każda tragedia grecka charakteryzowała się również tym, że występował w niej chór. Chór, który był takim współczesnym komentatorem tych wydarzeń, które odbywały się na scenie. Myśmy ten chór zastąpili piosenkami. Napisałem do tego przedstawienia 6 piosenek. Muzykę do nich skomponowała Jagoda Sobolewska, zinstrumentalizował te piosenki Piotr Matuszkiewicz. I w tych piosenkach wyrażamy taki nasz współczesny komentarz do tych wydarzeń, do tych postaw, które widzowie będą oglądali na scenie. Myślę, że przez to to przedstawienie jest ciekawsze, jest bogatsze, jest bardziej kolorowe, bardziej interesujące dla widza.
Proszę Państwa, to może teraz aktorki i aktorzy i aktor, myślę tutaj Ani Sokołowskiej-Alabrudzińskiej, Kasia Anzorge i Artur Kujawa. Nieprzypadkowy wybór, prawda, panie reżyserze?
No nieprzypadkowy wybór, tak. Ci wszyscy Państwo są związani z Włocławkiem w różny sposób. W sposób naturalny Ania i Artur, natomiast Kasia bardzo często z nami współpracowała. Myśmy spotkali się wiele lat temu w Płocku przy realizacji Bajki z Kasią. No i Kasia wtedy, że tak powiem, wpadła mi w oko jako aktorka. W związku z tym zapraszaliśmy ją do różnych projektów, które były tutaj realizowane w teatrze. No i myślę, że Kasia przez to jest z nami związana. Zresztą to, w jaki sposób odpowiedziała na naszą prośbę, na naszą propozycję, żeby w tym przedstawieniu uczestniczyć, o tym wyraźnie świadczy.
Artur Kujawa.
No właśnie, jak się Państwo czujecie, jak się odnajdujecie w Antygonie?
Przede wszystkim bardzo miło nam uczestniczyć w takim projekcie, z tego też względu, że nie ma nas po prostu na co dzień tutaj, a zawsze miło tutaj wrócić i pracować z ludźmi, z którymi bardzo przyjemnie się pracuje.
Co do samej Antygony, historia wszystkim, myślę, bardzo dobrze znana. Ja akurat gram Kreona, czyli człowieka, który gdzieś tam pozatracał się w tym, co najlepsze było dla niego w danym czasie, co najczęściej okazuje się nie być jedyną możliwą opcją. Kreon jako człowiek widzi mi się kimś bardzo problematycznym, bo nie wiem, czy to jest do końca zły człowiek. Nie chciałbym go pokazywać w zły sposób. To jest człowiek, który przeżywa ewidentny kryzys, podejmuje decyzje, nad którymi nie do końca panuje, a potem musi niestety ponieść konsekwencje tego, co widzimy w spektaklu. Natomiast sama praca nad spektaklem myślę, że bardzo pozytywna. Bardzo podoba mi się praca tutaj, praca z tymi ludźmi, praca w tym składzie i praca nad tym materiałem, bo jest bardzo wdzięczny i bardzo ciekawy.
Okay. Droga Pani.
Dla mnie dużym wyzwaniem przy tym tekście jest uwspółcześnienie tego zapisu, który jest jednak w formie dosyć archaiczny. Robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten sposób zapisu nie przeszkadzał w przekazie treści, sensów, które są tam zapisane, które są uniwersalne, jak wspomniał reżyser. Widzimy, co się dzieje za wschodnią granicą i niestety te konflikty, te problemy są uniwersalne, toczą się i prawdopodobnie będą takie sytuacje się jeszcze na świecie działy. Oby nie, obym się myliła. Właściwie wszystko, co najważniejsze, wydaje mi się, reżyser powiedział, w związku z tym pozostaje mi serdecznie Państwa zaprosić na 30 września na spektakl Antygona. Premiera odbędzie się w Teatrze Impresaryjnym we Włocławku.
Coś dorzucimy?
No, mnie będzie chyba najgorzej, bo jestem ostatnia. <laughs> Ale przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować Państwu za to, że mogę uczestniczyć w tym przedsięwzięciu. Dziękuję reżyserowi Janowi Polakowi, że mogłam tu się znaleźć. Dziękuję Kasi i Arturowi, że tu razem wspólnie działamy i bardzo nam to wszystko, myślę, że dobrze wychodzi. Mam nadzieję, że Państwo właśnie 30 będą mieli ochotę i okazję nas zobaczyć. A ja cieszę się bardzo, bo gram Ismenę, osobę bardzo mi bliską i cała jej rola, myślę, że jest taka kompatybilna z moją osobą, ale cieszę się również dlatego, że mogę tu pośpiewać piosenki, które bardzo fajnie brzmią w naszych wykonaniach i teksty reżysera Jana Polaka, zarówno z muzyką Jagody Sobolewskiej, naprawdę są piosenkami bardzo fajnymi, a mnie muzyka jest bardzo, bardzo bliska, dlatego cieszę się, że to jest połączone i myślę, że będzie to miało bardzo, bardzo fajny efekt, dlatego tym bardziej Państwa zapraszam do posłuchania nie tylko we Włocławku, ale też w pozostałych 5 miastach. My tu całą ekipą czekamy z utęsknieniem na te spotkania z Państwem.
Dziękuję bardzo.